Hej, witajcie, z tej strony The Game kropka P L. Chciałbym dzisiaj wam ogłosić, iż rusza seria poradników z moddingu do Minecrafta. Nie wiem, kiedy wyjdzie pierwszy odcinek, ale to się zobaczy. Czekajcie, jeszcze wejdę na konto i opowiem wam o kilku rzeczach. Ustawienia konta, konfiguracja profilu. Wydłużę to. Czyli tak, dojdą dwie nowe, powiedzmy, serie. Będzie to Strach, Old Play i bodajże jeszcze jakaś tam seria, która będzie skupiona na grach z PlayStation dwa. A tutaj Strach to będą gry horror, survival horror, a Old Play to będą takie stare gry. No więc ta seria z moddingiem, w tym właśnie, y, poradniku będę ja robić, y, dla siebie. Będę robić sztabki obsydianowe i kilof obsydianowy. No więc będzie ciekawie. Mam nadzieję, że wam się to przyda. No więc mam nadzieję, że będziecie na to czekać. To był krótki audiolog i papa.